Pierwsze uruchomienie podnośnika.
Idzie do góry ładnie. Możemy zatrzymać sobie.
I można zatrzymać.
Możemy zablokować tą wysokość.
Blokujemy na blokadach. Samochód podniesiony, zabezpieczony.
On jest zabezpieczony.
Odkręcamy koła, wywalamy, wyważamy, zakręcamy i go opuszczamy.
I jak chcemy opuścić, to
Podniesie chwilę, zapadki odskoczą i sobie schodzi maszyna w dół.
i schodzi w dół.
Pomału, dla bezpieczeństwa, żeby nic się nie stało.
Bajeczka. Tylko mówię, samochód na ten.
Widziałeś go tego? O, teraz daje sygnał
No. Zbliżamy się do końca. Do momentu zero.
i tak wygląda.